Jak to mówią, jak masz przejść 10 mil, to połową jest dziewiąta. Właśnie jesteśmy na końcu tej drogi. Jak dzisiaj po ważeniu, Szymon?
No fajnie, fajna atmosfera, waga też uważam dla mnie dobra, 110 kg, myślę, że będzie ogień jutro.
Grzesiek mnie zaskoczył, bo 118 to kurczę sporo.
No nie ukrywam, że mnie też zaskoczył, gdzieś chyba ostatnio na FEN 20, nie wiem którym, ale jak walczył z Sianosem, to chyba 113 czy 112 miał, tutaj 118. Może mój organizm inaczej się reaguje na takie mocne treningi, bo zaczynałem przygotowania, miałem 114 chyba kilogramów, końcówka przygotowań poszło na 110. Nie? I nie wiem, czy to jest wina mojej diety i przez moją dietę spadają te kilogramy, czy po prostu wina treningu, że przez po prostu mocne obciążenie pod sam koniec przygotowań uciekają te kilogramy, czy po prostu tak ma być, albo wina obu, nie wiem.
Na zawodnikach wagi ciężkiej zawsze ciąży ta presja, oczekiwanie, wiadomo, każdy tam mówi królewska kategoria i tak dalej, i tak dalej. Czego jutro możemy oczekiwać? Ciężkiej trzyrundowej walki?
Rozmawiałem tutaj z Grzesiem po ważeniu, życzyłem mu powodzenia jutro, żebyśmy dali dobrą walkę. Grzesiu mówił, że jest gotowy do tej walki, ja też jestem gotowy, także mam nadzieję, że damy dobrą walkę. Czy, nie wiem, szybki knockout w pierwszej rundzie by się kibicom bardziej podobał, czy walka po prostu trzyrundowa. Uważam, że chyba trzyrundowa, bo było co oglądać, także nie nastawiam się jakoś, że ja wygram w pierwszej rundzie albo Grzegorz wygra w pierwszej rundzie. Nastawiam się po prostu, ja trenowałem, przygotowywałem się po trzy rundy, a tutaj walka po prostu napisze nam scenariusz i zobaczymy, czy się zakończy w pierwszej, w drugiej czy w trzeciej rundzie. Ja się nie nastawiam na szybką wygraną.
Jak fizycznie się czujesz w stosunku do pojedynków, które toczyłeś wcześniej, przygotowań tego okresu całego, jak w ogóle fizycznie? No bo już nie jesteś też zawodnikiem, który ma 20 lat i potrafisz po iluś tych cyklach rozpoznać jak mniej więcej.
Coś powiedzieć o sobie. Tak, tutaj też coś potrafię powiedzieć. Myślę, że trafiłem z formą, bo ja nigdy nie byłem szybkim zawodnikiem, a jednak uważam, że mój trener uważa, że jednak trochę ta szybkość została poprawiona. Siła, no to uważam, że tutaj będzie podobna jak w każdej walce. Kondycyjnie treningi biegowe ok, ale w sparingu widziałem, że też jest całkiem dobrze. Przy sparring partnerzy zmieniali się co rundę, także dawałem radę. Myślę, że będzie ok, że ta moja motoryka Pozwoli mi na stoczenie trzech rund w szybkim tempie.
No i też ważne, że jesteś tu w Polsce, tak? Bo podkreślałeś to w wielu wypowiedziach, że ważne, że walczysz tutaj dla polskich kibiców.
Tak, to też jest dla mnie naprawdę fajna taka bomba po prostu motywacyjna do całych przygotowań. Ostatnio 3 lata już mam przerwę, odkąd walczyłem w Polsce. Także czas najwyższy było tutaj wrócić i przypomnieć się kibicom o sobie. Dostałem taką możliwość i nie chcę jej zmarnować i chcę po prostu się pokazać z tej dobrej strony.
Szymon, czekam jutro na walkę też z niecierpliwością, bo też interesuje mnie ten wynik, ta waga ciężka w ogóle, więc wynik tej walki też, ale też forma i styl, tak, bo to jest ważne. Płuc ci nigdy nie brakowało, to pamiętam i płuc, tak?
Czego? Nie.
Więc do końca wiem, że na pewno jesteś dobrze przygotowany, no i co, czekam na ten naprawdę dobry pojedynek.
No ja tak analizowałem też moje wcześniejsze walki, to jest prawda, płuc mi nigdy nie brakowało, zawsze do samego końca, jak była walka, trwała 3 rundy po 5 minut, to potrafiłem wytrwać do końca, tylko po prostu tempo tej walki nie zachwycało kibiców. W takim tempie tak naprawdę mogłem i toczyć 6 rund i więcej, a trzecia runda się kończyła, ja byłem już gotowy do czwartej rundy, mogłem wyjść, przeciwnik już był bardziej zmęczony, nagle sędzia podchodzi i podnosi przeciwnikowi rękę, tak, on wygrał, no bo dał z siebie przez te 3 rundy więcej, także ja też już uczyłem się po prostu tą energię i te płuca po prostu wyćwiczyć na 3 rundy, a nie na 6 rund, także tutaj mówiłem, tak, płuc mi nie brakowało, ale tempo walki było średnie. Myślę, że jutro będzie Szymon taki 80 kilo.
<laughs> Dziękuję bardzo. Tego wam obu życzę i tej sportowej atmosfery i tego, że nie patrzycie na siebie bykiem, tylko po prostu podchodzicie sportowo, a wiadomo, w oktagonie każdy da z siebie wszystko.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich fanów.
Szymon Bajor, dziękuję.